Bardzo proszę, pan poseł Grzegorz Braun, Koło Poselskie Konfederacja.
Kłaniam się. Szczęść Boże, dobry wieczór. Późna pora, ale sprawa arcyważna. Ważna odwrotnie proporcjonalnie do liczby zaangażowanych bezpośrednio w procedurę słuchaczy. Koło Konfederacja nie poprze w żadnym wypadku kolejnego totalniackiego projektu, jaki jest stręczony tej Izbie. Stręczony w sposób godzien najgłębszego pożałowania, dlatego że w opakowaniu propagandowym, które w istocie służy antagonizowaniu Polaków i stygmatyzowaniu pewnej grupy ludzi, którzy starają się zachować jeszcze zdrowy rozsądek i zachować wolność w tym świecie, w którym totalniactwo przoduje i postępuje. Mam na myśli ludzi, którzy nie spieszą się z poddawaniem rekomendowanym przez państwo procedurom medycznym swoich nowonarodzonych dzieci. Oni w uzasadnieniu tego projektu, który jest w Wysokiej Izbie prezentowany, są wskazywani jako rzekome źródło zagrożeń epidemiologicznych. Tak jest. Ludzie, którzy wzdragają się poddawać noworodki szczepieniom z obawy występowania, co jest stwierdzonym faktem, niepożądanych odczynów poszczepiennych. I oto tych ludzi autorzy projektu usiłują wskazać jako źródło zagrożeń dla ogółu. Całkowicie bezpodstawnie, całkowicie kontrfaktycznie. Fakt konstatowanej przez autorów projektu zmniejszającej się liczby osób wyszczepionych, jakież to charakterystyczne, że i w tym słownictwie traktuje się ludzi jak bydło, ten fakt może być dyskusyjny, dlatego że Być może osoby, które nie poddały szczepieniu noworodka, po prostu oscylują w stronę normy europejskiej, gdzie nie stosuje się tak ryzykownych jak w Polsce praktyk i szczepione są dzieci niemowlęta 2-3-miesięczne. U nas władza ludowa, przepraszam bardzo, ponagla do tego i żąda, żeby poddawać procedurom o ryzykownym i często tragicznym w skutkach działaniu, żeby poddawać już noworodki. Zwracam uwagę, że te europejskie trybunały, które dla wielu z państwa są miarodajnym i ostatecznym źródłem wiedzy wszelkiej, te trybunały odnotowały już w swoich wyrokach przymuszanie do szczepień jako niedopuszczalną ingerencję w prywatność, właśnie wolność jednostki, która jest tak cenna dla konfederatów. Szanowni Państwo, buduje się tam też atmosferę narastającego zagrożenia wbrew statystykom. Ja przypomnę, że jeśli tym statystykom na przestrzeni dekad się przyjrzymy, to zobaczymy, że na przykład zniknęła szkarlatyna. Niektórzy z nas może kojarzą szkarlatynę z literatury jeszcze XIX-XX-wiecznej. Dziś to słowo w zaniku. Czy było kiedykolwiek obowiązkowe szczepienie przeciw szkarlatynie? Nie, nie było takiego szczepienia, ale ono zniknęło. Tworzy się wizję zagrożenia epidemią, gdy tymczasem mamy ustawę o zwalczaniu chorób zakaźnych i w związku z tym jest już w tej chwili instrumentem dostępnym władzy akcyjne przeprowadzanie szczepień w razie realnego zagrożenia. Reasumując, projektów totalniackich nie popieramy, dostrzegamy w tym projekcie dążenie do utworzenia ni mniej, ni więcej policji sanitarnej i temu przeciwstawiamy się, stojąc na gruncie tradycyjnego pojmowania wolności polskiej. Wolności, chwała Bogu, jeszcze nie określają do końca ram naszego życia ludzie tacy jak autorzy tego projektu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.